Kopciuszek.
Jest to opowieść o małej Cintelli, która mieszkała w pewnym pięknym królestwie. Cintella była dobra i miła. Kochały ją wszystkie zwierzęta i ptaki. Niestety mieszkała ze złą macochą i dwiema przyrodnimi siostrami, złośliwymi i zawistnymi. A one robiły wszystko, żeby uprzykrzyć jej każdą chwilę życia.
Cintella!
Daj mi obiad.
Tak i mnie.
Biedna Cintella pracowała ciężko cały dzień, podczas gdy one nie robiły nic. Ale że z natury była pogodna, nie miała do nikogo żalu. Bez szemrania robiła, co jej kazano, choć czasem było to ponad jej siły. Wierzyła, że kiedyś odmieni się jej los. Dla wszystkich miała uśmiech i dobre słowo. Dlatego miała wokół siebie wielu oddanych przyjaciół.
Pobawię się z wami, ale teraz jestem bardzo zajęta, poczekajcie. Najpierw praca, potem zabawa. Miejcie troszeczkę cierpliwości. Taki ładny dzień dzisiaj. Mnie też żal go marnować. Zobaczycie, uwinę się z pracą raz, dwa.
Cintella miała wielką wprawę. Umiała sobie pracę ułożyć tak, żeby zajmowała jej jak najmniej czasu. A nie było to łatwe, bo wszystko robiła bardzo starannie i dokładnie.
Nareszcie koniec. Teraz idziemy na dwór. <laughs> Może pobawimy się dziś w chowanego?
Wybierz natychmiast tę wodę z podłogi. Pójdziesz się pobawić, jak kuchnia będzie porządnie sprzątnięta.
Właśnie, chciałam ci powiedzieć dokładnie to samo. O!
Popiół!
Co za pech! Jak to, biedulko, teraz doczyścisz?
Nie szkodzi, ale naprawdę była czysta, aż lśniła.
O! Co tu się dzieje? Cintello, dlaczego do tej pory podłoga jest jeszcze brudna? Słucham?
Bo od rana nic nie robi, tylko bawi się ze zwierzętami.
Co?
I pewnie specjalnie się z tym tak ociąga, bo myśli, że my to zrobimy za nią.
Idziemy, moje małe. Mam dla was niespodziankę.
No.
Szczęście, że nie zabrudziły też schodów. Wiecie co, moi kochani? One pewno dlatego są takie, że nie mają przyjaciół.
Na szczęście ktoś docenił dobre serce małego Kopciuszka. Dobra wróżka postanowiła wynagrodzić jej wszystkie krzywdy. Tymczasem na królewskim zamku odbywała się rodzinna narada. Chodziło o przyszłość królestwa i małżeństwo następcy tronu.
Tato, nie mam zamiaru się żenić i zmieńmy już temat.
O nie! Nie upieraj się, synu, to poważna sprawa. Będziesz kiedyś tu rządził.
To prawda, Steven, a dobra żona będzie cię w tym wspierać.
Kategorycznie odmawiam. Poza tym nie znam nikogo odpowiedniego. Poślubię tylko tę, którą pokocham, tak jak ty to zrobiłeś, tato.
Och, ależ z niego romantyk.
Może ja mógłbym coś doradzić.
Oczywiście, Maxwell, słuchamy cię.
Najjaśniejszy panie.
Co? Mamy wydać bal i zaprosić wszystkie panny z królestwa?
Mhm. W całym królestwie na pewno znajdzie się taka, która przypadnie do serca królewiczowi.
Dajcie mi spokój, przecież dobrze wiecie, że nawet nie lubię tańczyć. Dziękuję, Maxwell, ale to odpada.
Och, Steven.
Wiem, że oni chcą dobrze, ale czasami mam już tego naprawdę dość. Niełatwo być księciem, słowo daję.
W każdym razie łatwiej niż być wróżką.
A? A? A?
Trzeba na przykład umieć pić herbatę w różnych dziwnych miejscach.
A co ty właściwie robisz?
Po prostu uszczęśliwiam ludzi. Wszyscy znajomi mówią o mnie, Mili sekret zna, jak złączyć serca dwa. <laughs> Bo moja specjalność to kojarzenie par małżeńskich.
A, kojarzenie par?
Wierzysz w prawdziwą miłość, królewiczu Stevenie, prawda?
Tak. Sam nie wiem. Nie spotkałem jeszcze takiej, która interesowałaby się mną, a nie majątkiem mego taty. Czy taka w ogóle istnieje?
Zaufaj mi. Spotkasz ją na balu.
Na balu? A skąd ty? Już zniknęła. Na balu? No dobrze.
Gdy tylko Steven podjął tę decyzję, po całym państwie rozesłano heroldów z zaproszeniami na królewski bal, który odbędzie się na zamku.
Słuchajcie, ludzie! Król wydaje wielki bal. Zaprasza nań wszystkie panny.
Panny? Zawsze chciałam zobaczyć księcia.
Posłańcy mieli rozkaz dotrzeć z zaproszeniami do każdego domu w królestwie.
Idę. Ciekawe, kto to może być.
Przybywam w imieniu króla. Oto zaproszenie na królewski bal.
Zaproszenie na bal!
Daj to!
O nie, to dla mnie!
Ja to dostałam, to moje zaproszenie!
Wcale nie twoje!
Mnie dał to Herold! Czekaj, ty żmijo, ja ci pokażę, ty!
Gadzina wstrętna!
Mamy szansę złowić księcia. Gdyby się ożenił z jedną z moich córek, moje szczęście nie miałoby granic.
Na pewno się we mnie zakocha.
Obie jesteście takie śliczne i mądre.
O, mamo, jak my się kochamy!
Niech tylko wybierze którąkolwiek z was, a wszystkie na tym skorzystamy. Hip, hip, hurra!
Na pewno wybierze mnie, zobaczysz.
Grubo się mylisz, moja kochana. Zakocha się we mnie, czuję to wiem. Ze wszystkich panien wybierze mnie. Zostanę królową, zasiądę na tronie, będę mieć klejnoty i wspaniałe stroje.
Patrz, to coś w sam raz dla mnie. Wyglądałabym bosko. O, ta też jest śliczna. Zawołajmy ją, niech sobie popatrzy.
Cintella, podejdź no tu do nas.
O, naprawdę mogę do was podejść i pooglądać sobie z wami te piękne stroje?
Bardzo nam na tym zależy, no chodź.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Będziesz nam przecież szyła tę suknię.
<laughs>
Ty głupia!
No właśnie, będziesz nam musiała pomóc przygotować się na bal, bo sama oczywiście nie weźmiesz w nim udziału. Takiego kocmołucha nie wpuściliby na zamek.
To chyba zrozumiałe.
I oczywiste.
Kiedy nadszedł dzień balu, Cintella pomagała siostrom w przygotowaniach. Malowały się, pudrowały, stroiły, żeby tylko wyglądać jak najładniej. Pomogła im także włożyć piękne balowe suknie, które zresztą sama dla nich uszyła.
Cudownie. Obie wyglądacie ślicznie.
Nadszedł wreszcie czas, aby wyruszyć do zamku na wielki królewski bal.
Wrócimy późno, uprzedzam cię.
Dobrze.
Więc czekaj na nas i przygotuj coś do zjedzenia.
Myślałam, że nie będę już musiała dzisiaj robić żadnej kolacji.
Dlaczego? Może myślałaś, że pojedziesz z nami na ten bal?
No wiesz...
Nie bądź śmieszna. Co ty byś tam robiła? Spróbuj to sobie wyobrazić.
Chodźcie, moje ślicznotki.
Mali przyjaciele Kopciuszka byli oburzeni, że Cintelli kazano zostać w domu i pracować. Ale ona sama nie przejmowała się tym. Pomyślała, że popatrzy sobie na zamek przez okno.
O, to chyba fajerwerki. O, czy pani jest czarownicą?
Nie, kochanie, ale kimś w tym rodzaju. Jestem wróżką.
Skąd pani się tu wzięła?
Pokażę ci zaraz. Przybyłam ścieżką z czarodziejskiego pyłu.
A po co pani tu przyszła?
Żeby spełnić twoje marzenie i zabrać cię na wielki królewski bal.
Och, nie, ja nie mogę.
Dlaczego nie możesz? Nie masz ochoty?
Och, bardzo bym chciała, ale nie mam się w co ubrać.
To żaden problem. Zaraz będziesz miała wszystko, co pozwoli ci wziąć udział w tym balu i wspaniale się na nim bawić.
Ach, i suknię też. Nie mogę, nie umiem przecież tańczyć.
O, to drobiazg. Nie musisz się tego uczyć, to nie jest wcale trudne. Od czego by tu zacząć? Uwaga! Będziecie musiały mi pomóc. Przynieście mi szybko trochę pnączy. Już, już, już. A wy, moje ptaszyny, nazbierajcie mi liści z samych czubków drzew. Doskonale. Owińcie teraz tym naszą Cintellę. Znakomicie. Wyobraź sobie teraz tę suknię.
Bardzo chętnie.
Hokus pokus. Za.
O, ojej!
A dojazd? Już wiem. Ala, kala, hoje, dynia do mnie. Dobrze. A teraz uważaj. Tara, mara, bara.
Ojej.
Jaka piękna!
Tak, ale kto ją pociągnie? O, wy będziecie najlepsi. Abracadabra, lakazu. Zobaczmy to z bliska. Tak, a teraz jeszcze jedna rzecz.
Jakie śliczne.
Powinny pasować. Szybciutko, włóż je.
Jak ulał! Mogłabym w nich tańczyć całą noc.
Siadaj.
Dziękuję. Dziękuję.
Baw się dobrze, kochanie. Ale uważaj.
Na co?
O północy czary przestaną działać. Musisz wrócić do domu, zanim zegar wybije godzinę 12. Pamiętaj.
Będę pamiętać i dziękuję za wszystko, pani wróżko.
Nie ma za co. Baw się dobrze, Cintello. Ruszaj do Zamku Królewskiego.
Hea!
O, ale się spracowałam.
Królewski bal był niezwykle ważnym wydarzeniem. Zjechały nań panny z najdalszych stron królestwa. W chwili, gdy Kopciuszek podjeżdżał do bram, trwała jeszcze ceremonia prezentacji gości.
Panna Milla z Mruczyna. Hrabia Borsuk z Borsuczych Dołów z siostrą.
Wasza wysokość pozwoli, moja siostra Celia.
Miło mi panią poznać.
Księżna Foka z córką.
Nie mogę się już doczekać tej chwili.
Powinnyśmy stanąć tam razem. Zrobimy na nim większe wrażenie.
To dobry pomysł, obyś raz w życiu miała rację.
Odwagi, moje córki, wierzę w was!
Panna Gazela z Zielonego Lasu.
A pamiętasz, jak nas poznano?
Córki pani Kocurbiny.
O, wywołali nas.
Nareszcie, mamo, to my!
Popraw mi falbanę.
O!
Ani mi się śni.
Idźcie już szybko, oczarujcie go, zauroczcie!
Biedny Steven, a był to dopiero początek wieczoru.
Co się stało?
Muszę odpocząć.
Czy coś się księciu nie podoba?
Nie, wręcz przeciwnie. Świetnie się spisałeś, Maxwell. Ale zaczynam podejrzewać, że nigdy nie spotkam tej, która jest mi przeznaczona.
A może to właśnie ta?
Ha?
Jak łatwo się domyślić, był to nasz Kopciuszek. Kiedy postawił swą stópkę na ziemi, wszyscy z zachwytu wstrzymali oddech. Jej niezwykły wdzięk i uroda oczarowały także księcia, który zbiegł po schodach, aby powitać gościa. Kopciuszek stanął u wejścia speszony swoim spóźnieniem. Steven nie mógł oderwać wzroku od pięknej nieznajomej. A kiedy weszła już do wielkiej sali balowej, rozbawiony tłum zamarł w pół kroku. Tańczące pary stanęły, a orkiestra przestała grać. To była zupełnie niezwykła chwila. Obojgu głęboko zapadła w serce. Królewicz szedł prosto ku niej, jakby od wieków się znali. Świat wokół nich przestał na chwilę istnieć.
Zechce zatańczyć pani ze mną?
Stanowili piękną parę.
Skąd ona się tu wzięła? Nigdy jej przedtem nie widziałam.
Spójrz, jak on na nią patrzy. Jest zakochany.
Wszystko zepsułaś, to twoja wina. Moja? A to dlaczego może mi powiesz?
Sz! Jeszcze nie wszystko przepadło, moje kochane.
Zobacz, mamo.
On się w niej zakochał.
Niestety.
Wiesz? <laughs> Proszę, powiedz coś.
Nie, mów lepiej ty.
Nie wiem, jak to wyrazić. Spójrz tylko na niebo. Te gwiazdy świecą jakby specjalnie dla nas.
Aha, tak. Też tak czuję. To najwspanialsza noc w moim życiu.
O,
A pierwsza miłość ma w sobie jakiś dziwny
wiesz,
Wiesz?
czar.
Przerwałam ci.
muszę ci coś wyznać.
Mów, proszę, słucham cię.
Nigdy w życiu dotąd nie tańczyłem.
Naprawdę? Przecież tak świetnie tańczysz, jakbyś płynął w
W takim razie, jeżeli pozwolisz, chciałbym znowu z tobą zatańczyć.
O tak!
Musisz wrócić do domu, zanim zegar wybije godzinę 12.
Co się stało?
Nic, żegnaj.
Co?
O, muszę wracać.
Jak to? Zaczekaj! Nie odchodź! Wróć! Poczekaj!
Pantofelek!
Nie wiem nawet, jak masz na imię! Zgubiła swój kryształowy pantofelek.
Kopciuszek wrócił do domu dosłownie w ostatniej chwili, a nazajutrz życie toczyło się już swoim zwykłym torem. Jakby nic nadzwyczajnego się nie zdarzyło. No, prawie.
Byliście naprawdę wspaniali. Bardzo, bardzo was kocham. I dziękuję, że zawieźliście mnie na bal. To była najcudowniejsza noc w moim życiu. I zostało mi po niej coś na pamiątkę. Powiedziałam wróżce prawdę, mogłabym w nich tańczyć całą noc.
Nigdy o niej nie zapomnę. Muszę ją odnaleźć, choćby nie wiem co.
Książę mnie wołał?
Tak, Maxwell. Muszę odnaleźć tę, do której należy ten pantofelek.
Mam jej szukać po całym naszym królestwie?
Właśnie.
I Maxwell kazał mierzyć pantofelek wszystkim pannom, które były wówczas na balu. Nie zdawał sobie sprawy, jak wiele było ich wtedy na zamku. A każda przecież musiała włożyć go na nogę. I choć objechał dokładnie cały kraj, na żadną pannę pantofelek nie pasował. Wszystko na próżno.
Ech, nic z tego.
Na koniec zajechał jeszcze do wdowy Kocurbiny. Był to ostatni dom w królestwie. Zmęczony trudami podróży utracił już wszelką nadzieję, że odnajdzie właścicielkę nieszczęsnego pantofelka.
Ten pantofelek zgubiła panienka, z którą tańczył na balu książę. Jeżeli pasuje on na którąkolwiek z was, pojedzie ona ze mną do zamku.
Na co czekacie dalej? Przecież to wasz pantofelek.
A prawda, przecież tańczyłam w nim przez całą noc. O, jakiś za mały.
Bo to jest mój pantofelek.
O, popchnij mnie, mamo, musi wejść mi na nogę.
Za mały.
Zaraz, chwileczkę, jeszcze ja go przymierzę. Też byłam na balu. Proszę mi go dać. Mam bardzo małą stopę.
Proszę bardzo, skoro pani chce. Panienko?
Tak?
Zechciej i ty go przymierzyć.
Nie, to zwykły kopciuch, nie widzi pan? Nogi za próg nie wystawia.
Daję go przymierzyć każdej młodej pannie.
O!
Taki mam rozkaz. Proszę włożyć na nogę ten pantofelek.
To niedorzeczność.
Ten kocmołuch ubrudzi tylko pantofel.
Głupia gęś!
Proszę, panienko.
Taka pewna siebie, patrzcie.
O! O, to ona!
To niemożliwe!
Wredna oszustka!
<laughs>
A może masz drugi pantofelek?
Nie do wiary!
Proszę, jest.
O!
Kopciuszek opuścił dom macochy i zamieszkał na zamku, gdzie znalazł szczęście, na które sobie zasłużył. Miłość dwojga młodych promieniowała radością na cały kraj. Wdzięk i skromność Kopciuszka zjednały mu serce wszystkich mieszkańców kraju, którzy przybyli tłumnie na uroczystość zaślubin. Wśród gości nie zabrakło oczywiście starych i nowych przyjaciół panny młodej. W dawnym domu Kopciuszka zaszły tymczasem pewne zmiany.
Jestem zmęczona. Kiedy będzie obiad, mamo? Jestem głodna.
Pracujcie, to może i wy złapiecie księcia.
Tak czy inaczej, uczciwa praca nikomu jeszcze nie zaszkodziła i każdy dostaje to, na co zasłużył. Jak sądzicie?